Cześć, witam Was w moim kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj powiem Wam, czy hodowla królików jest opłacalna. Ostatnio takie właśnie pytania pojawiają się coraz częściej na moim, na moich, na moich live'ach, na które staram się tak w miarę normalnie odpowiadać. Ale potem zaczęło mnie już to troszkę denerwować, bo co chwilę takie samo pytanie jest. Więc dzisiaj nagram jeden porządny filmik o tym, o tym właśnie, czy hodowla królików jest opłacalna. No i myślę, że tych pytań potem już będzie coraz mniej. No to co? Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. No i zostawiajcie łapki w górę, suba, dzwoneczek. A ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. A więc tak, czy hodowla królików jest opłacalna? To wpierw zależy od Was, jakie chcecie hodować króliki, no i jak chcecie hodować, czyli na co chcecie je przeznaczyć. Czy hodować tylko tak o, że macie tam parę królików i nic nie robicie? Tak bardziej hobbystycznie, tak dla oka, co, co oczywiście jest najmniej opłacalne. Drugie, czy na mięso, hodowla królików mięsna, czy tam królik powiedzmy ma już tam ze pół roku, ma tam cztery kilo wagi i na ubój. No i takie mięso może się również tam komuś sprzedać, jakiemuś znajomemu, czy tam komuś, czy do siebie mieć jakieś mięso z królika, jakiś dobry obiad. Czy hodowla królików wystawowa, czyli jeździcie z królikami na wystawy. Króliki mają takie rodowody i te króliki można sprzedać oczywiście za o wiele drożej niż takiego normalnego królika. Na przykład przykład tutaj jest samczyk, za którego bez rodowodu bym mógł dać maksymalnie osiem dych, a tak to kupiłem go za sto czterdzieści złotych. Więc to już jest troszkę bardziej opłacalne z rodowodami, bo wtedy hodowca się wzbogaca o ponad dwa razy więcej nie, niekiedy. Więc to jest na pewno dobre. Więc tak jak przed chwilą wspomniałem, hodowla królików wystawowa jest chyba najbardziej opłacalna. Wiadomo, tam nie liczyć tych kosztów zapisu do Związku Królików, no i tak dalej. Ale ogólnie króliki są o wiele droższe z y, rodowodami. Następnie myślę, że są właśnie króliki y, przeznaczone na mięso, hodowla mięsna. To też zależy, kto bierze i ile za kilogram mięsa. Na przykład ja biorę trzydzieści złotych za kilo. I to jest chyba najdroższa cena, cena, bo wyżej już chyba nie ma.
Niektórzy biorą po dwadzieścia pięć za kilo, niektórzy biorą dwadzieścia. Te dwadzieścia to już moim zdaniem trochę za mało. Więc dwadzieścia pięć to takie optymalne. No ja akurat biorę po trzydzieści. Więc to jest akurat takie maksymalne, maksymalna cena za królika, za kilogram mięsa królika. No a takie, wiecie, takie hobbystyczne, no to to jest na nieopłacalne, a tym bardziej jak wszystko trzeba jeszcze swoje kupywać, zboże, granulat, yy, siano i tak dalej. Tak jak ja akurat. Jeżeli macie wszystko swoje, no to wiadomo, yy, najbardziej się opłaca. Macie swoje siano, zboże, słoma, jakaś marchew czy burak. Jak macie gospodarstwo, no to jeszcze tym bardziej yy, możecie wyjść na plus na królikach. Bo w sumie jedynie co musicie kupić, no to jakieś akcesoria, jakieś poidła, karmidła. No i ewentualnie tylko granulat możecie tylko kupywać. No i w sumie nic więcej, bo wszystko macie. No a to na przykład tak jak ja muszę kupować wszystko. Zboże, granulat, jakieś dodatki czasem też kupuję. Siano. Akcesoria akurat wszystko już mam. Słomę akurat mam za darmo, więc to jest ten jeden mały plusik, że nie muszę też kupywać. Więc, ale to i tak, i tak czy siak jestem dość sporo na minusie. I zaraz wam powiem, ile jestem na minusie w tym roku, jak i przez cały czas hodowania królików. Ja ogólnie przez ten rok jestem jeszcze bardziej na minusie. Gdyby nie ta sytuacja z połowy maja i połowy czerwca, no to na pewno by tak aż źle nie było, ponieważ byłby maksymalnie dwa tysiące na, na minusie, a jestem aż prawie cztery. Chodzi o to, że um, właśnie w połowie maja, od połowy maja do połowy czerwca przyszła choroba, gdzie zdechły mi aż pięć króliki. Um, jeden z najdroższych właśnie i straciłem przez miesiąc około tysiąc złotych, więc to jest bardzo dużo. Ogólnie na króliki wydałem przez cały czas, ponad trzy i pół roku hodowania królików, wydałem około e, siedem tysięcy złotych, może maksymalnie siedem, siedem i pół. Patrzcie. Spryciula jedna. A dobra, nie, to nie jest film o myszach. E, w tym roku na króliki dałem jakieś tysiąc pięćset. Nie, troszkę może mniej. No, coś około tysiąc pięćset złotych dałem w tym roku. Oczywiście potem będzie filmik z podsumowania tego roku, no to tam bardziej powiem co, jak było. <laughs> Jak przeleciała. Eee, no. Ale zyskałem niedużo, tak jak mówiłem, straciłem bardzo dużo pieniędzy w tym roku. No jak mówię, z wydania króliku, na króliki około siedem tysięcy złotych. Na minusie jestem około już prawie cztery.
Gdyby nie te straty, no to właśnie byłoby tych, byłoby na minusie o wiele mniej. Tak więc ten film jakiś długi nie jest. Myślę, że troszkę wam tam pomogłem, czy hodowla królików jest opłacalna, czy też nie. Bardziej chyba się opłaca hodować jednak kury, drób. Bo wiadomo, można sprzedawać jajka. E, potem można młode kury sprzedawać. Więc to jest w sumie troszkę bardziej opłacalne. Troszkę mniej jedzą. E, są w miarę samowystarczalne. Króliki aż takie nie są. No ale za to jednak króliki są jednak ładniejsze niż kury. Przynajmniej tak dla mnie. Kury mi się średnio podobają. Dobra, więc tak powiedziałem w tym filmiku, co jest bardziej opłacalne. Hodowla wystawowa, hodowla mięsna czy zwykłe hobby. Więc co? Myślę, że takim początkującym hodowcom, który cały czas się pytają właśnie o te pytania, zadawałem takie pytanie właśnie, czy hodowla królików jest opłacalna, myślę, że im pomogłem w tym filmikiem. No więc co? Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć.